Hej, cześć, siemanko wszystkim bardzo serdecznie, jak widzicie, ja nazywam się George, jesteśmy dzisiaj w Akinatorze. Dobra, dajemy graj. Wiek damy osiemnaście, żeby znowu nie było. Jest to prawda, tak? Nie przeszłem mutacji po prostu. Dobra, a Akinator zadaje nam pierwsze pytanie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Mm, tak, Maciek z klanu pochodzi z Polski. Czy twoja postać jest kobietą? Nie, nie jest kobietą. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTubie? Nie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać zawarła kiedyś związek małżeński? No chyba nie. Czy twoja postać jest muzykiem? Nie. Jest związana ze sportem? Nie. Jest znana dzięki telewizji? Tak. Pochodzi z serialu telewizyjnego? Tak. Postać jest gruba. Momencik. Gogle? Maciek. Maciek z Klanu. Nie, moja postać nie jest gruba. A postać ma obecnie ponad czterdzieści lat? Nie. Ma brata lub siostrę? Nie wiem. Ma ciemne włosy? Tak. Czy twoja postać wystąpiła w komedii romantycznej? Nie. Ma dzieci? Nie ma. Ma wiele rodz... Ma... No teraz, że... Nie, nie ma. Jest związana z muzyką neofolk? Nie. Cierpiała na poważną chorobę? Tak. Mówi niewyraźnie? Tak. I co nam wyszło? I? Coś stało? Akinator nam się zepsuł? Wytyfy? No ja no, ja no to jest patologia, przecież to było... Nie, to było oczywiste, że wyjdzie Maciek z klanu. No ale... Dobra, jeden zero dla Akinatora. Dobra, następną rzeczą, znaczy postacią, którą zagadniemy, będzie Katy Perry. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Pochodzi z Polski? Nie. Jest, wią- jest mężatką? Chyba tak. Bo postać jest prawdziwa? Tak. Pos- postać stała się znaną dzięki internetowi? Tak. Jest graczem komputerowym? Nie. Jest muzykiem? Tak. Jest związana z Justinem Bieberem? Nie. Należy do grupy, której członkami są sami chłopcy. Nie. Ma od piętnastu do dwudziestu sześciu lat? Nie wiem. Ma długie włosy? Tak. Postać startowała w konkursie Eurowizji? Nie. Twoja postać jest producentem muzyki Dubstar? Nie. Jest czarnoskóra? Nie. Katy Perry nie jest czarnoskóra. Czy twoja postać jednocześnie śpiewa i gra na gitarze? Katy Perry Tak. Postać pochodzi ze serialu telewizyjnego? Nie. Jest bystra i mądra? No chyba tak. Jest znana pod y, swoim pełnym imieniem i nazwiskiem, tak. Postać używa kapelusza? Nie. Czy twoja postać kiedykolwiek tańczyła tango? Nie wiem, chyba tak. Posiada are, arenę. Nie wiem. Jest ruda? Um, Katy Perry. Momencik. Nie. Katy Perry nie jest ruda. Nie. Nie. Jest przyjazna. No tak. Należy do pięcioosobowego zespołu. Nie wiem. Ma włosy koloru blond? Nie, ona jest czarna. Nie. Jej! Zgadłem! Jeden, jeden Akinatorze. Dobra, teraz rozgrywka, e, której może być, mogę ja wygrać lub, e, lub może Akinator wygrać, więc zobaczymy zaraz, kto wygra, więc zaraz się widzimy następnie. Cześć! Dobra, teraz e, Akinator musi zgadnąć mnie samego. Mam nadzieję, że nie zgadnie i wygram ten meczyk dzisiaj. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak, ja pochodzę z Polski. Jest rodzaju żeńskiego? Nie, nie jestem rodzaju żeńskiego. Zarowałem kiedyś związek małżeński? Nie, jeszcze jestem za młody. Postać stała się znaną dzięki internetowi. Nie, jeszcze nie jestem sławny. I chyba nie będę. Czy twoja postać znacie osobiście? Czy ja z siebie sam znam osobiście? No tak. Mieszka w twoim domu? Tak, sam mieszka. No. Czy twoja postać jest człowiekiem? No a kim jestem? Potworem z bajki? Jest... E... Czy imię twojej postaci jest takie samo jak twoje? Tak. Postać śpi z tobą. A to akurat jest ciężkie pytanie. Czy moja postać śpi ze sobą? Bo ja sam się śpię ze sobą, więc yy, badamy, że nie. Czy twoja postać występuje w serialu P S K? Nie. Postać jest w twoim wieku. Tak, jestem w swoim wieku, myślę o ty. No brawo! Brawo, Akinator! dwa jeden, kurde, pokonał mnie. Co za menda. Dobra, jeśli ten odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, więc cześć!